Cześć wszystkim! Dzisiaj omówimy z Wami 5 najpopularniejszych błędów, które popełniają polskie marki przy rozwoju w social mediach. Myślę, że ten temat będzie dość ciekawy dla Was i już po obejrzeniu tego filmiku będziecie w stanie wprowadzić nowe zmiany w Wasze social media. Ale na początku krótko się przedstawię, żeby wiedzieliście, kto tutaj do Was mówi i zainspiruje na zmiany w Waszych działaniach marketingowych. Jestem Daria, z wykształcenia digital marketing specjalista i na co dzień łączę marki z klientami za pomocą kompleksowego social media marketingu. Mam duże doświadczenie w ponad 17 niszach na rynku Europy i dzisiaj chcę podzielić się z Wami swoją wiedzą. Pierwszym błędem jest brak strategii. Instagram już dawno przestał być tylko galerią zdjęć z wakacji i piesków. To już poważny kanał promocji dla Twojego biznesu lub marki osobistej. I wiesz, chaotyczne wstawianie jakichkolwiek treści tylko pogorszy Twoją statystykę, a co gorzej, nikt nawet się nie dowie o istnieniu Twojej marki. Co trzeba zrobić? Pierwsze, analiza swojego biznesu lub osobowości. Wyznaczyć trzeba swoje pozycjonowanie, kto my, co robimy, jak robimy i dla kogo. Drugie, analiza konkurencji. Musimy przeanalizować, co robią nasi konkurenci, jak to robią, jakie kanały wykorzystują, jakie treści publikują. Trzecie, analiza grupy docelowej. Jeżeli chcemy sprzedawać na Instagramie, musimy wiedzieć, komu chcemy sprzedawać, kim są nasi odbiorcy, gdzie mieszkają, jakie mają zainteresowania, jaki przychód i tak dalej. Czwarte, cele marketingowe. No i piąte, tworzymy strategię, gdzie analizujemy swoją obecną sytuację na rynku i stawiamy cele, jak widzimy biznes lub markę osobistą za miesiąc, za dwa, za pół roku, za rok. Bez tych etapów nie ma sensu robić cokolwiek dalej, tworzyć treści, reklamy, posty, zmarnujemy tylko swoją energię oraz przepalimy budżet. Drugim problemem jest brak osobowości na blogu. Zapamiętajcie, ludzie kupują od ludzi. Ten błąd polega na utrzymaniu profilu na Instagramie w zbyt bezosobowy i nieprzystępny sposób. Marki, które nie wprowadzają osobowości do swojego profilu, mogą po prostu stracić potencjalnych klientów. Zapamiętajcie, ludzie lubią łączyć się z innymi ludźmi. Rozwiązaniem, że jest udostępnienie kulisy na przykład swojej marki, pokazywanie ludzi, którzy za nią stoją, opowiadanie różnych historii związanych z jej powstaniem i dzięki temu użytkownicy mogą lepiej zrozumieć i związać się z marką. Trzeci błąd polega na braku odpowiedniego przygotowania profilu na Instagramie do kampanii reklamowych. Na przykład właściciele firm często nie zwracają uwagi na to, jakie linki prowadzą do reklamy i jakie treści są prezentowane na swojej stronie docelowej. Dlatego ważne jest, aby doskonale dostosować treści reklamowe, po pierwsze do swojej grupy docelowej, a po drugie prowadzić użytkowników na stronę lub fanpage, który jest spójny z treściami reklamowymi. Przygotowanie profilu do reklamy może zwiększyć skuteczność kampanii i zapobiec utracie potencjalnych klientów. Czwarty błąd: firmy nie wykorzystują storytellingu.
Storytelling to sztuka opowiadania historii, która angażuje i wzmacnia więź z klientami. Marki, które nie wykorzystują storytellingu, mogą po prostu tracić okazję na budowanie emocjonalnych połączeń z użytkownikami. Zamiast tego ograniczają się do przekazywania suchych faktów lub po prostu promowania produktów i usług. Poprzez odpowiednie, ciekawe historie związane z marką, jej misją, wartościami lub klientami można zainteresować i zaangażować swoją społeczność na Instagramie. No i na koniec piąty błąd: brak monitoringu analizy wyników. Nieśledzenie efektywności działań na mediach społecznościowych jest poważnym błędem. Marki powinny regularnie monitorować swoje wyniki, analizować dane i dostosowywać strategie w oparciu o te informacje. Monitorowanie oznacza śledzenie i zbieranie danych dotyczących działań marki na social mediach. Co to może obejmować? Na przykład zasięg, sprawdzenie, ile osób widziało dane treści, ile nowych obserwujących zyskano i jakie są trendy w zasięgu treści. Dalej może być zaangażowanie, czyli analiza liczby lajków, komentarzy, udostępnięć i kliknięć. To pomaga zrozumieć, jakie treści są najbardziej angażujące dla Twojej publiczności. No i na koniec konwersja, śledzenie, ile osób dokonało określonych działań po kliknięciu w linku lub przeczytaniu treści, na przykład zakup produktu, zapisanie się do newslettera lub wypełnienie formularza kontaktowego. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Daj znać, czy ten filmik był dla Ciebie przydatny oraz koniecznie napisz do mnie na Instagramie, jeżeli masz jakieś pytania odnośnie rozwoju Twojej marki osobistej lub firmowej na social mediach.